Witam serdecznie u Wybrednej Marudy, która bardzo dawno reading vlogów nie robiła, więc zobaczymy, jak ten format wejdzie zarówno mi, jak i wam. Także czekam na komentarze i opinie w komentarzach, czy to w ogóle trzyma się jako tako nawozu. A tydzień zapowiada się dość aktywnie, jako dość napięty, chociażby dlatego, że mam w tym tygodniu wtorek, środa, czwartek lekarzy, onkolog, dentysta, endokrynolog, a jeszcze ma być na dworze jakieś 30 stopni, także wspaniały czas na jeżdżenie po mieście komunikacją miejską, chciałam powiedzieć telekomunikacją. Na pewno też wpadnie kino i to nie raz, bo mam Cinema City Unlimited i trzeba wykorzystywać, bo drożeje. Może jakiś koncert, bo będą wianki. I podejrzewam, że na taki dość napięty czas, bo lekarze to nigdy nie jest, nigdy nie jestem happy jeżdżąc po lekarzach, to powinnam sobie przygotować jakąś lekturę na ten tydzień, taką relaksującą, przy której sobie odpocznę psychicznie. Natomiast nie jestem pewna, czy mój wybór jest właściwy, ponieważ będę czytać Rany, których nie widać, Faith Gardner, czyli książkę, przy której być może w tych kolejkach do lekarza będę płakać. I ludzie, zastanawiajcie się, z jakiego powodu. Z tego co wiem, nasza główna bohaterka Betty wraz z siostrą Joy i z matką trafiają do galerii handlowej, w której rozpętuje się strzelanina, pojawia się jakiś terrorysta. I teraz nie wiem, czy któraś z nich zginie, no raczej nie główna bohaterka, ale może siostra albo matka. Może któraś z nich zginie, może któraś będzie po prostu ranna. Czy tu będzie kwestia godzenia się z żałobą, czy po prostu godzenia się z traumą po takim wydarzeniu. Zobaczymy. Natomiast to, co mnie troszeczkę niepokoi, to fakt, że tutaj w opisie mamy napisane, że Betty znała brata tego terrorysty i postanawia się do niego zbliżyć, żeby zrozumieć, dlaczego ten atakujący się tak zachował, co nim kierowało, jakie miał pobudki, cechy, żeby móc te cechy, powiedzmy, rozpoznać u innego potencjalnego napastnika, wiecie, w jakiś sposób się ustrzec. Tylko że to mi troszeczkę pachnie romansem z jakiegoś powodu. I jeżeli tu będzie motyw na zasadzie, co tam, że ty i twój brat zabili mi rodzinę, wybaczam ci, kocham cię, to nie będę do końca zadowolona. Wydaje mi się, że jednak tak trudna tematyka powinna zostać przy trudnej tematyce, a nie na zasadzie wyprzyjmy to wszystko romansem. Także zobaczymy, jak to wypadnie. Będę się z wami dzielić wrażeniami na bieżąco, oczywiście bez spoilerów, i zapraszam do oglądania.
A przy tym jakże masakrycznym świetle, czy to pomoże? No szału nie ma. Podczas pichcenia w kuchni postanowiłam, że jeszcze sobie to trochę do Was pogadam, poodpowiadam, oho, dzisiaj już język nie, poodpowiadam sobie na Wasze pytania, ponieważ na Instagramie dałam Wam pudełeczko, że będzie reading vlog, że może macie jakieś pytania niekoniecznie książkowe, na które chcecie, żebym odpowiedziała, więc tutaj w przerwnikach właśnie kilka sobie wybiorę i pogadam. I pojawiło się takie pytanie na temat tego, czym ja się zajmuję zawodowo. Bo ja faktycznie, tak jak do mnie dotarło, że ja niespecjalnie się tutaj tym chwalę na prawo i lewo i 24/7 nie gadam o tym, co ja robię, jakie mam zlecenia. I tak faktycznie działam jako freelancerka, łapię różne zlecenia z różnych dziedzin, gdybym miała powiedzieć, do jakiego stanowiska takiego określonego jednym stanowiskiem mi najbliżej, to chyba powiedziałabym, że do wirtualnej asystentki. Bo naprawdę robię różne rzeczy z różnych zakresów, nie zawsze dlatego, że chcę, czasem dlatego, że muszę. Ja niestety mam trochę problemów zdrowotnych, mam spore ograniczenia, nie mogę pójść do takiej stricte typowej pracy. Wiecie, dorabiam sobie do renty jak emerytka. No i tak, część moich zarobków bierze się stąd, to znaczy z YouTube'a, ze współprac z wydawnictwami, przy czym głównie tylko ze współprac takich typowych, gdzie mam umowy, bo na przykład nie mam włączonego zarabiania na reklamach, jakby mnie bardzo irytuje, kiedy oglądam czyjś film i tam co 2 minuty w połowie zdania pojawia się reklama. Nie lubię tego u innych, więc stwierdziłam, że nie będę robić tego u siebie tylko po to, żeby jakieś tam grosze z tych reklam zarobić, bez sensu. Nie mam też jakiegoś Patronite'a, bo jakby nie czuję, żebym miała wam do zaoferowania coś, za co wy byście musieli dodatkowo płacić. Jakby kimże ja jestem. Także zarabiam tyle, co z umów, jeżeli chodzi o działalność tutaj. YouTube, blog, Facebook, TikTok, Instagram. Jakby moje pakiety, oferty są złożone. Poza tym w ramach już tej normalnej pracy robię na przykład transkrypcje dla różnych firm, to znaczy zapisuję, co tam na nagraniach czy na filmach gadają. Czasem oddaję takie surowe materiały, motory! Dziękuję. Czasem oddaję takie surowe materiały, a czasem muszę to przeredagować, bo ma być to na przykład przeznaczone do publikacji na stronie internetowej, jako artykuł, jako wpis blogowy, więc wchodzi tam redakcja, czasem research, dopisanie czegoś, pozycjonowanie, SEO, te sprawy. Więc czasem wchodzę też w ten copywriting. Montuję filmy na YouTube, prowadzę te różne social media, czasem robię też grafiki na przykład na Instagramy, analizuję sobie marketingowo różne rzeczy, fotografuję też, czasem na koncertach. Pokazywałam Wam na przykład zdjęcia z koncertu Dawida Kwiatkowskiego, które robiłam, Czasem w teatrach, głównie muzycznych, na jakichś konferencjach prasowych, takimi rzeczami tam się chwalę czasem, czy na Instagramie, czy na tym drugim Instagramie kierunek musical, jeżeli to jest dla tamtej strony zrobione. No ale wiecie, to w sumie nie są stałe zarobki, to wszystko razem. To nie jest tak, że ja mam pewną stałą pracę i wiem, że ja co miesiąc dostanę wypłatę 3000 zł. No nie. W jednym miesiącu mam 5 zleceń, w drugim miesiącu nie mam ani jednego. Więc różnie to bywa. Cały czas też się uczę, robię różne kursy z różnego zakresu. Ostatnio ciągnie mnie w stronę bardziej artystyczną, więc kombinuję trochę z ilustrowaniem. Mam najróżniejsze zainteresowania, ciągnie mnie w najróżniejsze kierunki. I czy to dobrze? Nie wiem. Mam wrażenie, że w tych czasach trzeba być specjalistą w jakiejś dziedzinie. A ja jednak tak wszędzie trochę, trochę po trochu. Ma to też oczywiście swoje plusy, bo ja dzięki temu mogę połączyć różne dziedziny. Przepraszam, jeżeli słyszycie ptasi śpiew, są to moje zeberki, które się drą, jak mnie słyszą, ale jak mnie nie słyszą, to też się drą. W sensie nie czuję się na tyle profesjonalistą w żadnej dziedzinie, żeby pójść do pracy w jakimś TVN-ie czy w innej firmie Knorr czy coś. Po prostu bałabym się, że moje umiejętności nie są wystarczające. Ja okej, zrobię jakieś grafiki na Instagrama, ale żeby zaprojektować opakowanie, to już niekoniecznie. Natomiast dzięki temu, że właśnie działam w tych różnych dziedzinach, to tak jak mówiłam, powiedziałabym, że najbliżej mi jest do tej wirtualnej asystentki. To znaczy, jeżeli jakaś pani Kasia sobie założy jednoosobową działalność, założy sobie salon fryzjerski, powiedzmy, to ja i mogę jej poprowadzić stronę internetową, napisać tam teksty, i mogę poprowadzić social media, porobić grafiki, mogę zbadać grupę odbiorców, wiecie, stworzyć personę i tak dalej, ogarnąć to marketingowo i copywritersko jakieś teksty na stronę i mogę jako fotograf przyjść do salonu, porobić zdjęcia, czy to metamorfoz fryzur, czy po prostu tej pani Kasi w trakcie pracy, żeby było co wrzucać na social media. Jakby, wiecie, nie? Jakby dużo różnych rzeczy. Także więc jakbyście szukali kogoś do takich zajęć, to call me.
Stacja Bator.
Zaraz siadam do montażu recenzji filmu Flash, na którym byłam w niedzielę. I jakże mnie ta produkcja zaskoczyła. Mówię wam, mam mnóstwo przemyśleń, także postanowiłam coś nagrać. Będzie, pewnie już jest na kanale. Nie wiem, w jakiej kolejności będę to wrzucać. Nie daj nikomu przewidzieć swojego kolejnego ruchu. Natomiast to, co widzieliście teraz, to końcowy etap montażu filmu z porównaniem książek Leigh Bardugo i Brandona Sandersona, bo słyszałam bardzo dużo aluzji, że tam te podobieństwa są znaczące i podejrzane i zbyt duże. Więc ja to oczywiście sprawdziłam, zrobiłam analizę i bum, wyszło 20 minut. I znając życie, ten materiał też już macie na kanale.
No i jeszcze szybka aktualizacja z ranami. Jestem po jakichś 100 stronach i to jest według mnie idealny moment, żeby jakieś pierwsze przemyślenia utworzyć, ponieważ ogólnie to jest taka zasada, jeżeli chodzi o literaturę, taka chyba niepisana, ale jest, że wiele osób wiem, że czeka do setnej strony, bo mniej więcej w tym momencie powinien pojawić się jakiś plot, powinniśmy poczuć klimat tej historii i jeżeli nas to nie chwyta, jeżeli się nudzimy, jeżeli nic się nie dzieje, nie interesuje nas, co się wydarzy dalej, to prawdopodobnie możemy sobie tę książkę darować i wiele osób wtedy robi DNF. Także ja przeważnie czekam do tej setnej strony, żeby jakieś pierwsze opinie móc wyrazić. I jak się okazuje, to jest zupełnie inna fabuła, niż ja się tego na początku spodziewałam. Ponieważ faktycznie Betty, nasza główna bohaterka, razem z matką i z siostrą Joy są w galerii handlowej, kiedy rozpętuje się tam strzelanina, przy czym żadna z nich nie zostaje ranna, więc nie mamy tutaj tego tematu godzenia się, powiedzmy, z żałobą po stracie jakiejś bliskiej osoby. Tyle, że na każdą z nich ogromnie wpłynęła trauma związana z tym wydarzeniem. I tu nam się ewidentnie kłania zespół stresu pourazowego. Widzimy na przykład, jak u tych dziewczyn, kobiet pojawiają się jakieś odruchy, na przykład kiedy usłyszą dźwięk wystrzelonej petardy, kiedy myślą, że to być może jest kolejna strzelanina, albo kiedy dzwoni budzik i im się wydaje, że to jest jakiś alarm. Czy ten człowiek, który właśnie wszedł do galerii, czy nie jest przypadkiem jakimś zamachowcem, czy za chwilę tutaj, czy on nie ma broni, czy coś się za chwilę nie wydarzy. Ten strach i lęki cały czas im towarzyszą. Więc to mi się momentami kojarzyło z Horyzontem Jakuba Małeckiego, bo tam mieliśmy byłego żołnierza, który po jakiejś tam wojnie w Iraku czy w Afganistanie wrócił i też takie te objawy tego zespołu stresu pourazowego, jakieś takie elementy bardzo na niego wpływały i mogliśmy sobie odczytać jego psychikę, więc to jest ten deseń tylko w wersji młodzieżowej, powiedzmy. No i to jest też prezentowane nam jakoś tak między wierszami. To znaczy to nie tak, że jakaś bohaterka usiądzie teraz i opowie o tym, czego ona się boi, dlaczego i wiecie, narracja z ekspozycją za bardzo, tylko gdzieś tam pojawiają się te wzdrygnięcia na myśl o różnych rzeczach, albo bohaterka na przykład nie idzie na koncert, bo nie wiadomo, co się tam może wydarzyć, jest to jednak duże zbiorowisko ludzi, a jednak w domu, we własnym pokoju ma to poczucie bezpieczeństwa. Także skupiamy się na takim emocjonalnym kontekście. A, i jeszcze anegdotka. Wygląda na to, że Betty, główna bohaterka, jest osobą panseksualną, to znaczy to nie jest powiedziane wprost, ale są wzmianki o jej byłym partnerze, byłej partnerce oraz osobie niebinarnej, z którą się umawiała, także można podejrzewać, że jest to panseksualność. Ale to są właśnie gdzieś tam wzmianki między rozdziałami. Nie ma tego nacisku, jak teraz w większości książek młodzieżowych, że orientacja bohatera to jest jedyne, co się w tej książce liczy. Bo teraz naprawdę w większości tych książek, jak patrzę, to społeczność LGBTQ+ Jest uważana jako za jakiś odrębny wątek, traktowanie przedmiotowe w książkach, na którym trzeba oprzeć cały plot twist i na którym ma się skupić 80% tej lektury, a wszystko inne to są wątki poboczne. A tu bardzo mi się podoba, że ta reprezentacja jest całkowicie naturalna. Tutaj skupiamy się na traumie, skupiamy się na tym, co się przydarzyło tym postaciom, skupiamy się na relacjach rodzinnych, natomiast przy okazji jest wzmianka o tym, że umawia się z różnymi osobami. I jest to potraktowane całkowicie naturalne, tak jakby było powiedziane, że ta kobieta ma męża i spoko, nie? I to mi się bardzo podoba. To jest duży plus za to. Także lecę czytać te pozostałe 2/3 książki i widzimy się w podsumowaniu.
Majer, nie?
Zacznijmy od wprowadzenia korekty. W poprzednim wejściu wspominałam, że Betty jest prawdopodobnie osobą panseksualną z tego względu, że miała partnerkę, partnera i osobę partnerską w przeszłości. I faktycznie potem to w kolejnych rozdziałach potwierdza, używa tego sformułowania. Natomiast mówi też o tym, że ona tak naprawdę zakochuje się nie w wyglądzie zewnętrznym, czy nawet nie w charakterze, a w inteligencji, w jakimś talencie, umiejętnościach, że każda jej osoba partnerska z przeszłości charakteryzowała się bardzo wysokim ilorazem inteligencji. Czyli można podejrzewać, że mamy tutaj sapioseksualizm, czyli właśnie pociąg do inteligencji. To nie jest nigdzie nazwane, nie chcę też nikogo w tym wypadku Betty szufladkować jakoś w konkretnych ramach. Natomiast wiem, że wiele osób będzie szukało w literaturze reprezentacji konkretnych, dlatego daję znać, jak to wygląda w wypadku tej książki. Tak to jest, tak się nagrywa reading vlogi i się dzieli wrażeniami na bieżąco i trzeba potem uzupełniać rzeczy i je korygować, dlatego nie umiem we vlogi. No ale całościowo co do mojej opinii, bo tak jestem już po lekturze, nie będę też się na pewno powtarzać i mówić tego, co mówiłam w tych poprzednich wejściach, ale ogólnie po zakończeniu mam dość mieszane uczucia, to znaczy ta książka budzi w czytelniku mnóstwo emocji, nie zawsze pozytywnych i teraz trzeba jakoś rozgraniczyć, czy te emocje tyczą się fabuły, tego co dzieje się w książce, czy tego, jak została stworzona. Po pierwsze mam wrażenie, że autorka starała się wprowadzić tutaj bardzo dużo poważnych elementów, poważnych wątków, to znaczy z jednej strony mamy tych terrorystów, tak?
i traumę. Mamy kwestię pozwolenia na broń, mamy tę orientację, mamy kwestię relacji dość specyficznych z matką czy z siostra-siostra. Mamy kwestię duchowego przebudzenia, którego doznał ojciec, dlatego go teoretycznie tutaj nie ma. Mnóstwo takich elementów, które są ważne, tylko że jest ich momentami aż za dużo i wprowadzany jest chaos, jak na to, że ta książka nie jest gruba. Więc z jednej strony jest ich dużo, ale dość płytko, natomiast też zdaję sobie sprawę, że nasze życie nie jest takie prostolinijne, proste i złożone z jednego wątku. Jakby dużo różnych rzeczy się dzieje i tutaj też mam wrażenie, to po prostu podkreślono, że nasze życie nie składa się tylko z jednego elementu. Ale jednak, wiecie, aż za. Wolałabym chyba, żeby te elementy po prostu zostały bardziej rozwinięte i miały jakąś taką podkładkę bardziej znaczącą. Do tego same postacie mogą się wydawać nam tu nieco irytujące. I tu znowu na dwoje babka wróżyła, bo z jednej strony to nadaje tego realizmu, w sensie my też w życiu spotykamy różnych ludzi, nie tylko superbohaterów i takich, którzy są biali lub czarni. Więc jest realizm. Jednak ich decyzje były często niezbyt racjonalne, co tu znowu możemy tłumaczyć przeżytą traumą. Jest wiele zachowań, które dotyczą samej Betty, czy Joy, jej siostry, czy jej matki, kiedy, nie wchodząc w spoilery, one robią coś, co my stwierdzamy, co? Co? Tylko że prawda jest taka, że one przeżyły ogromne emocje, ogromną traumę. To wydarzenie całkowicie zmieniło ich życie i na nie wpłynęło. I tak naprawdę my, nie stojąc na ich miejscu, nie powinniśmy decydować, w jaki sposób one się mają zachować. To znaczy my nie wiemy tak naprawdę, co dzieje się w ich głowie. Musielibyśmy przeżyć dokładnie to samo. Na niektórych takie wydarzenia wpływają w taki sposób, że się ludzie, nie wiem, nawracają, inni się odwracają, powiedzmy, od religii, jedni popadają w depresję, w używki, inni chcą korzystać z życia, bo zdają sobie sprawę, jak jest ono krótkie i że trzeba je wykorzystać. Jakby dróg jest mnóstwo, tyle co ludzi i naszych doświadczeń życiowych, tyle dróg. Więc nie chcę oceniać tutaj charakterów i postaci. I ja wiem, że można się czepiać tego, co oni robią. I okej, ja też nerwów mi to napsuło co niemiara, natomiast zdaję sobie sprawę, że nie powinnam tego ocenić jako coś zrobionego dobrze lub źle. Jasne, jest kilka takich elementów, które stanowczo powinny zostać zmienione, to znaczy dziewczyny od razu powinny dostać pomoc psychologa, nie oszukujmy się, mam wrażenie, że gdyby tą pomoc dostały, no właśnie, to ta książka by się nie wydarzyła, bo tak naprawdę to, co czytamy na przestrzeni tych 300 stron, to są wydarzenia spowodowane tym, że one nie radziły sobie z własnymi myślami i nie dostały tej pomocy. I tyle. Także wiecie, mamy tutaj określone te różne mechanizmy obronne, jakimi może się człowiek charakteryzować po takich wydarzeniach. Obserwujemy też, to znaczy Betty początkowo, tak jak chyba mówiłam, Wydawała mi się najmniej jakaś, ona była taka nijaka w porównaniu z tym, jaka stała się matka, jaka siostra. Tylko że jej też przyświecał troszeczkę inny cel, ale na przestrzeni kolejnych rozdziałów my widzimy, jak ona się jednak zmienia, jaką metamorfozę przechodzi, że staje się mniej grzeczna, mniej podporządkowana innym, jak była wcześniej. Tak naprawdę cały dom spada na jej głowę. Cała rodzina, utrzymanie tej rodziny w jakichś ryzach. Jest tutaj natomiast jedna rzecz, którą ja na pewno bym usunęła. I to jest kwestia romantyczna. Znowu, nie wchodząc w spoilery, wolałabym, aby ta relacja, która pojawia się w tej książce, czyli tak jak mamy w opisie, że, bo to nie trudno się tak naprawdę domyślać, że Betty szuka Michaela, który jest bratem napastnika, żeby się do niego zbliżyć i dowiedzieć się, dlaczego, jaki był ten napastnik, co go trapiło, dlaczego on to zrobił, żeby takiego człowieka rozpoznać w przyszłości. I chyba chciałabym, aby tak to pozostało do końca, aby nie pojawiło się między nimi żadne uczucie. To, co dzieje się u Michaela, też jest bardzo ciekawe i o tym już wspominać nie będę, ale to ponownie chciałabym, aby zostało takie, jakie było początkowo, jaki był jego cel i żeby to nie przerodziło się w nic więcej. Wydaje mi się, że ten romansik troszeczkę zburzył moją wizję o tym, jak ta książka jest trudna, poważna i jak skupia się na problemach takich psychologicznych, tylko nagle znowu wchodzimy, wiecie, zakochała się i koniec. Także jak widzicie, Rany, których nie widać, to jest książka, która budzi ogromne emocje. Co prawda parę rzeczy mi nie pasowało, ale ja jestem sobie je w stanie wytłumaczyć, szczególnie, że to jest taka powieść, taka trudna do oceny, bo jakby okej, ja mogę to ocenić literacko, bo faktycznie językowo jest z jednej strony to napisane w sposób młodzieżowy, przystępny, wiek sugerowany 15+, ale jednocześnie starano się gdzieś tam między wierszami takie bardziej poetyckie sformułowania dorzucić. Takie porównywanie, metafory, bardzo fajnie się to czytało i bardzo to działało na wyobraźnię. Natomiast chociaż wiem, że teraz promujemy tytuły polskie i okej, Rany, których nie widać, w jakiś sposób odwzorowuje nam historię zawartą w tej książce. Natomiast tytuł oryginalny to jest How We Ricochet, co wydaje mi się jest równie taką piękną metaforyczną właśnie jak treść tej książki, jak język tej książki, taką metaforą dotyczącą tego, jak nasze bohaterki dostały rykoszetem podczas tej strzelaniny, tylko nie tym rykoszetem zewnętrznym, że pociskiem, a rykoszetem emocjonalnym. I że to jest odłamek, który tkwi w nich już na zawsze, do końca życia. Tylko że odłamek, który spowodował ranę, której nie widać, odłamek, którego nie widać.
Także wydaje mi się, że ten oryginalny tytuł jest równie piękną metaforą. Natomiast ja ogólnie bardzo polecam to, co robi Books4Ya, czyli tutaj dodaję takie hasztagi. Tak jak wiecie, ja robię te na Instagramie grafiki, gdzie strzałki odprowadzam do książek, czy w myślnikach piszę, jakie są słowa kluczowe. To tak mamy tutaj, tu na przykład jest strzelanina, tajemnica, zbrodnia, miłość. Myślę, że może to nam fajnie zarysować. Biorąc książkę do ręki w sklepie, czytając ten jeden paseczek, cztery słowa, już mniej więcej wiemy, czy jest to powieść dla nas. Dajcie znać, czy takie reading vlogi jako tako mi wychodzą, czy chcielibyście ich więcej, czy też jednak nie i zostajemy przy zwyczajnych pogadankach, recenzjach krótszych, dotyczących jednej książki. Takie filmy są oczywiście na kanale, znajdziecie je tutaj oraz część będzie podlinkowana w opisie. Bardzo dziękuję Wam dzisiaj za uwagę, że ze mną tyle czasu wytrzymaliście. Spędziliśmy chyba tydzień wspólnie, także bardzo Wam za ten czas dziękuję i widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Pa!